Czekaj.
Słuchaj no, chcesz, żebym zadzwoniła na policję? Chcesz, żebym zadzwoniła, żeby cię ogarnęli jeszcze?
Teraz może pani nawet dzwonić do papieża.
Do papieża nie, ale do Rydzyka zadzwonię i zaraz cię wezmą.
Do Rydzyka dzwoni, jak mu przypierdolę, to się wywróci kołami w pizdu.
A no to za...
Kumasz szacze?
E, tak, Kuba Szczacze.
O chuj ci chodzi, że gram piosenkę, to ci przeszkadza, głupia babo?
E, do kogo? Tak, no to dobrze.
Spierdalaj mi stąd.
Tak, zobaczymy, kto będzie.
Fantastycznie.
Za, zobacz.
Pierdolę się. Ja nie będę czekał na twoje wygłupy. Fuck off. Get lost. Przykro mi, ale muszę opuścić kurwa lokal. Spierdalaj mi stąd, głupia cipo.